Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie vlog i w tym vlogu opowiem wam o trzech rzeczach mianowicie. No taki o luźny vlog, nie vlog życiowy, tylko po prostu jakiś taki luźny vlog. No i parę informacji mianowicie. Więc zacznę od tej najważniejszej informacji. Pomyślałem sobie tak, że założyć drugi kanał gamingowy, gdzie po prostu będę wam nagrywał gry. Minecraft, mam parę gier piłkarskich, w jedną gierkę to zbytnio nie gram, nie wiem czy odinstalować, nie odinstalować. Więc to tak. No po prostu będę wam nagrywał gry, też będę wam mianowicie opowiadał, co tam ciekawego u mnie słychać na kanale gamingowym. Ale po prostu kanał gamingowy będziemy grać w różne gierki. Może jakoś tam gierki przetestujemy. Na przykład jakąś pierwszą, drugą część. Nie wiem, zobaczymy. I teraz wielka prośba do was, czy chcecie, żebym ja założył drugi kanał i po prostu wam nagrywał gierki. Czy po prostu na tym kanale mogą być gierki. Albo zrobię tak, że parę odcinków nagram na tym kanale jako gierki, albo przez na drugi. Nie wiem, zobaczę jak to się potoczy. Bo mianowicie bym mógł nagrywać gierki na ten sam kanał, na główny, niż zakładać jakiś drugi kanał gamingowy. No bo druga sprawa to będzie związana z kanałem gamingowym. To, że będę chciał po prostu wam więcej filmików na zaś nagrać. Więcej filmików na zaś nagrać, bo No po prostu może być tak, że nie będę miał pomysłów na nagranie filmików, albo nie będę miał jak nagrać nie będę miał jak nagrać ten filmik, po prostu nie będę miał czasu i w ogóle rzecz. Fajnie, żeby było trochę parę filmików na czas, bo jak to trochę czasem nie wiem, co go spotka. Czasem nawet nie wiem, co go spotka, więc no a tak zostawić kanał bez filmików to też nie za bardzo. No, także bo kanał gamingowy to jest zastanowił, będę wam tutaj nagrywał na razie filmiki z gierek. Bo jak ja mówiłem, jak nie będę miał zbytnio o czym nagrywać i co nagrywać, to zawsze mogę wrzucić parę filmików z gierki na ten kanał po prostu. I też będą jakieś tam odcinki. No, więc to tak. No jak widzicie, na kanale to kanał vlogowy ogólnie. Nie ma jakichś tam śmiesznych akcji, bo <laughs> nie ma po prostu zbytnio z kim przeprowadzić takich śmiesznych akcji, żeby byli wyświetlenia czy coś, nie. A i odpowiedź dla jednego widza. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale napisał komentarz pod jakimś filmikiem, kiedy fajerwerki. No i tutaj odpowiedź brzmi, kiedy fajerwerki. Aktualnie nie mam fajerwerek. Nie wiem, czy po prostu nagrywam po prostu Sylwester. O ile będzie ten Sylwester, no bo nie mam gdzie kupić te fajerwerki. Jak pracowałem, to tak miałem zamiar iść kiedyś kupić fajerwerki, ale nie było czasu, bo to do 17 pracowałem, w sobotę odpoczywałem i tak dalej, i tak dalej, i tak. Po prostu zapomniało się. No. Po prostu się zapomniało. No teraz jakbym znalazł jakąś robotę, to może bym kupił parę fajerwerków, trochę bym odłożył na Sylwestra jakiegoś, a jakąś taką paczkę fajerwerk bym kupił, wam nagrał odcinek z fajerwerkami, ale to wiadomo. Money, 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 inflacja poszła. No. Więc wiecie, jak to jest. I powiem, że ceny fajerwerków to też jest po prostu jakaś masakra.
No. To tak mi przy okazji się przypomniało, że jeden widz napisał, kiedy film z fajerwerkami. No, na razie nie będzie, nie wiem kiedy będzie, o tak o. Druga sprawa, to chciałem wam powiedzieć. A, niby zapowiadali atak zimy, ale to naprawdę zima stulecia. No, opady śniegu i mróz to jest. Możecie sobie zobaczyć. O, to śnieg odrobinę coś tam kruszy. No, ale powiem wam, że z rana ten chodnik był cały biały, ale tu już po prostu jakby śnieg się rozpuszczał. No. Jakby śnieg się rozpuszczał i nawet na chodniku zbytnio tego śniegu nie ma. A nie zapowiadali, że nawet 1,90 m śniegu przez kilka dni spadnie. No po prostu ich fantazja to poniosła niesamowicie. No, ale czy będzie atak zimy, czy zima będzie? O, wam tak. Śnieg może być, ale żeby mrozu zbytnio dużego nie było, bo jedną rzecz wam pokażę. Ten grzejnik jest elektryczny. On grzeje na prąd. A jak wiecie doskonale, cena energii też poszła w górę. Więc jak ten grzejnik się dużo ciągnie prąd, wiadomo jak jest, tak -4 to tak w domu w bluzie da się usiedzieć. Najwyżej na podtłek byś włożył drugą bluzę. Ale w nocy jak śpisz w krótkim rękawku i pod korę tylko i w nocy dowali -9, no to tu już niezbytnio w bluzie spać. No ale taki czas nastali. Albo ciepłą herbatkę sobie zrobić. Bez prądu. No, żeby nie było, że herbatę z prądem piję.
No, to więc taka sprawa, którą miałem powiedzieć. No, więc sobie jakoś radzić, powiem wam. I trzecia sprawa, taka krótka, pewnie już głośno o tym się zrobiło. Tak ten vlog trwa już prawie 10 minut, ale jak ktoś się nudzi, to tak może sobie posłuchać. Oczywiście o ile lubicie posłuchanie, ktoś obejrzy minutę mojego filmiku i wyłączy. A ja sobie gadam na darmo. No, ale tak, już więcej na temat. Ostatnia sprawa to głównie nie zapokoiło chyba wschodnią granicę polsko-ukraińską. Mowa tutaj o małej wsi chyba Semowo. Nie pamiętam jak ta miejscowość już się nazywała, ale każdy wie, o co chodzi, gdzie rosyjskie rakiety spadły na terytorium Polski. Czy to ma być atak na Polskę? Powiem wam, na całe szczęście nie jest to atak na Polskę. Gdyby ten <clears throat> na tym się nie chciał wypowiadać, nazwiska jego, na P, debil na P, bo po prostu chyba aż taki głupi nie był, żeby on by mógł zaatakować NATO. No, mógł zaatakować NATO. To moim zdaniem jest to po prostu niemożliwe, ale no, na całe szczęście nie doszło do wojny, żeby postukać, opukać, miał zaatakować, to nie skończyłoby to na dwóch rakietach, tylko na drugi dzień by znowu gdzieś uderzył. Jak to miał być atak. Po prostu jak ktoś atakuje, to atakuje już od razu, a nie puści dwie rakiety, się wycofała, cisza, spokój. Oby to nie była cisza przed burzą. Ale no, o, tak jak mówiłem, wolę, żeby tej wojny nie było, bo po prostu to dopiero inflacja będzie kurwa 100%.
I ludzie dostaną dopiero takiego wariactwa, że nie dość, że wojna, to po prostu wszystko ze sklepu wykupują. Już nasz naród taki zgłupiał przez tą całą politykę, przez to wszystko tak zgłupiał. A jeśli jakby jakaś sytuacja by się wydarzyła, to po prostu w ogóle byłaby masakra. No. Aż po prostu szkoda gadać. No. Więc ja mam nadzieję, że ta wojna jak najszybciej się skończy, bo przez tą wojnę to i po prostu inflacja rośnie. No i przez głupoty ludzi, bo niepotrzebnie co nieco wykupują i napędzają inflację. Więc no. Więc takie moje zdanie. Tak. O kanale gamingowym powiedziałem, jeszcze zastanowię się, bo jak mówię, jak nie będzie filmików na moim kanale, to bym zawsze nagrał filmik gamingowy. O ataku zimy powiedziałem, o filmikach na zaś, że mam zamiar nagrywać więcej filmików na zaś też powiedziałem. O tym ataku na Polskę też powiedziałem, że dwie rakiety na terytorium Polski wybuchły. No i cóż. To chyba byłoby na tyle, co chciałbym wam przekazać. Sorry, łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło. Na razie tak ten filmik dużo trwa.